Siema, ja jestem Rafik 235. To jest serwer. Nazywa się Elevant. Zapraszam do oglądania. Macie info. Możecie kupić sobie VIPa i tutaj to jest loża dla VIPów, tutaj dla budowniczych, też dla VIPów. Tam są działki 250 na 250. Fajnie, nie? A normalnie bez VIPa macie 100 na 100. <clears throat> Sorry. To jest spa, kiedy wpiszecie dział. Tu wypominacie, ja zobaczę. Okej. No to tak. A chcecie znaleźć jakąś działkę, to wpisujecie działki i zamieszkaj. Zamieszkaj. Widzicie? Nie mogę kupić drogi. Ta działka ma już właściciela. Jak chcecie wrócić do domu, to wpisujecie albo home. To jest działka mojego kolegi, który mówię. Jeśli jak chcecie mieć game mode, to wpisujecie GM1. No i normalnie. To jest SKF? SKF? Nie wiem. Fuck. No jak chcecie wrócić do domku, jeżeli nie ustawiliście home, czyli B, I, A, I, i dom. To jest mój dom. I tam jest hotel, tu jest oświetlenia. A najlepszą atrakcją to jest mój dom. Wszyscy na... Tyle miałem ochotników, że normalnie miałem szlagi. O Jezu. O Jezu.
No, kuchnię, no ale naprawdę. Nie mam takie lagi dziwne. Nie, jakimś no czego on. Tam jest moje biurko. Twojego kolegi biuro. C. Mojej ręcznej roboty. Nie zapisało się. A, nie zrobiłem reloga. No to była kuchnia. Mój pokój był ogólnie. Oj. Oj. Była kuchnia, tam była kuchnia. A tu budki fajne. A w jakimś odcinku jeszcze wam pokażę. No dobra. Pokażę wam na koniec mojego ludka. Dobra, subskrybujcie, łapki w górę, dawajcie komentarze. No to dobra. Narka, Enderman, pożegnaj się.